Witam Państwa i wszystkich uczniów. W tym filmiku będzie o eksportowaniu animacji. Aby wczytać inną figurę, wystarczy kliknąć plik, wczytaj figurę i wybrać odpowiednią figurę, która nas interesuje. Jeżeli mamy inną animację, to otwieramy ją. Plik. Otwieram gimnastykę, która już była wcześniej wykonywana. To jest to, co było na poprzednich zajęciach. I teraz eksportuję tą pracę na pulpit jako film. Klikam plik, wybieram eksportuj animację, wybieram miejsce, gdzie ma być zapisana, nazwę i typ. Proszę pamiętać, żeby zmienić tutaj ustawienie. Domyślnie jest ustawienie GIF, trzeba zmienić ustawienie na A V I. Wtedy będzie zapisane jako plik filmowy. Klikamy zapisz i w tym momencie mamy jeszcze informację o opcjach zapisu wideo. Jeżeli mamy normalną animację, nie jest to jakaś super duża, ogromna animacja, zapisujemy ją normalnie, bez kompresji, tak jak jest. Wystarczy kliknąć OK. Wszystko gotowe, animacja się zapisała, skończone. Dziękuję.